Pyk. Nie wiem, który to odcinek, siódmy.
Widzi i słyszy się.
To siema, siema. Jak się podoba, to dajcie lajka, oczywiście.
Więcej.
Jak prawilny youtuber. I gadamy z Martinem.
Żadna wielka sprawa.
Co to za miejsce?
Jesteś w magazynie królewskich paladynów.
I oczywiście zapraszam na Twitcha, gdzie jest live.
Jestem tu kwatermistrzem i mam zadanie dopilnować, żeby z zapasu paladynów nic nie znikło.
Żadna wielka sprawa. Widzi i słyszy się to i
A ty nie jesteś tu mile widziany, więc trzymaj ręce przy sobie albo ci je obetnę.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
O ty kurwo.
Sam tak mówiłem.
Przysyła mnie Lares. Powiedział, że możesz mi pomóc.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Czyżby? Więc przejdźmy do rzeczy. Czego ode mnie chcesz?
Dużo by mnie to kosztowało.
Chcę wstąpić do straży.
<laughs> Chciałoby się, co?
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Zwykle nie przyjmujemy takich szemranych typków.
Powinien być mądrzejszy.
Chyba że mamy do... Hmm, najpierw musiałby...
Przestań zrzędzić. Powiedz, co mam zrobić, żebyś mógł mnie przyjąć.
To żadna tajemnica.
Dobra, nadstaw uszu. Praca kwatermistrza to prawdziwe piekło, uwierz mi.
Innos każe sprawiedliwość.
Już samo ustawianie tych wszystkich worków jest dobijające.
Dużo by mnie to kosztowało.
Na dodatek ktoś majstruje przy skrzyniach, gdy wieczorkiem idę do karczmy Cardiffa.
Innos każe sprawiedliwość.
Kiedy wracam rano, zawsze czegoś brakuje.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Co dziwne, paladyni nigdy nikogo nie
Szybko
Mogłem zajęć
zauważą.
zmienia ten ton głosu.
Szlak mnie trafia. Przecież nie będę tu stał całą noc jak jakiś idiota, nie? Ale ty...
Dobra, łapię.
O kurde.
Każe sprawiedliwość.
Mam tu stać na warcie całą noc, podczas gdy ty będziesz się zabawiał w karczmie.
Ale mnie wyzywa gnój.
Bierzesz robotę albo nie.
No bierę, bierę.
On myśli, że to takie łatwe.
Dobrze, przypilnuję dziś w nocy twoich skrzyń z prowiantem.
Sam tak mówiłem.
Świetnie. W takim razie idę do knajpy Cardiffa.
Żadna wielka sprawa.
I żeby mi niczego nie brakowało, kiedy wrócę.
W końcu to była jego decyzja.
Dobra.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
I ten chłop, kurde, o której on tu się pojawia? Hmm. Gdzieś, kurde. Gdzieś w nocy, ale nie pamiętam dokładnie o której.
Wie, co jest dobre, a co złe. Wcześniej czy później.
Ty, to może on. O, to on. Dobra, to trzeba ten, za nim iść.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
<laughs> No mijają się, no beka.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Aha. Ale go pcha. No nieźle.
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
O kurde, tej misji nigdy nie widzisz.
Mam czas.
No widzisz, no widzisz, kurde.
Trzymam się od tego z daleka.
Ja już tyle razy przechodziłem tego Gothica, że wiem wszystko prawie.
Innos każe sprawiedliwość.
No a może wszystkiego nie, bo zawsze jak gram w Gothica, to czegoś tam nowego można się dowiedzieć, nie?
Innos każe sprawiedliwość. Ciągle to samo.
A wiedziałeś o tym, że jak dojdziesz tam do tego Laresa okrężną drogą, to pięćset expa?
On myśli, że to takie łatwe. Widzi i słyszy się to.
Dobra, zapiszmy sobie.
Hej! Co ty tu robisz?
I ja... ten tego... To nie twoja sprawa, wynocha!
Martin ucieszy się, jak mu powiem, kto grzebał w jego rzeczach.
A rób co chcesz. Idę tam jeszcze raz.
Ale kurde, na solo. Ta, to wiedziałem, dobra.
Nie można.
Ty, żreć mi się kurwa chce zaś.
Trudno mi w to uwierzyć.
O, jeszcze złapię tego Martina tutaj. Ty, no nie, będę musiał bić się z tym gnojem. Dobra, złapiemy go.
Chwila! Dowiedziałem się, kim jest złodziej. To Rangar. Majstrował przy twoich rzeczach.
W końcu. Przynajmniej wiem, na kogo teraz uważać. Co za szuja!
Wierzyć we wszystko.
Dostanie niezłe baty, jeśli złapie go na gorącym uczynku.
No to mu wpierdziel tak, że wiesz.
Zastanawiałem się, dlaczego żaden z paladynów nigdy nic nie zauważy.
Najebani chodzą.
No, dlaczego?
Czy to nie oczywiste?
Albo coś palą, no przecież.
Ci durnie nie potrafią odróżnić nas od strażników.
To oczywiste.
Dla nich wyglądamy tak samo.
No właśnie, właśnie.
Dobra robota, kolego. Daj mi znać, jeśli mogę.
Wiesz, czego chcę.
Tak, oczywiście. Chciałeś wstąpić do straży, prawda? Już zademonstrowałeś wyjątkowe zdolności. No dobra, ujmę to inaczej.
Się chłop tam zbagował.
Wolałbym mieć cię po naszej stronie. Dlatego ci pomagam. Weź ten list polecający i pokaż go André, naszemu głównodowodzącemu paladynowi.
O, już mogę wstąpić do straży, jak sobie ten...
Znajdziesz go w koszarach. Jestem pewien, że znajdzie zajęcie dla kogoś takiego jak ty.
Przeczytam ten list i mu oddam, ale nie będziemy wstąp wstępywać. Wstąpywać? Eee...
Nie możesz mi sprzedać czegoś z rzeczy.
Dobra.
Chcesz coś kupić? Pozwól, że ujmę to w ten sposób. Jeśli będziesz w stanie zrewanżować mi się za kłopoty, które będę miał, gdy coś zginie?
No przecież już zrobiłem.
Często się zdarza, że coś nagle znika.
Co jest?
Nie. Jeśli kwatery...
A, dobra, mi tylko już dialogi popierdoliłem.
Rozumiem.
Dobra.
Co masz do zaoferowania?
Przyjrzyj się bliżej.
Mm, wielką maczetę. Kurwa, ale drogie. To? Man. Mm.
Dalej.
To jest spoko. Ale drogie.
Musiały pojawić się.
Dobra, zapiszmy sobie. Ja Z, Z W na pół minuty muszę się odlać.
Albo ten, Łukasz jeszcze Milkę tam jakąś schował. Może, może znajdziesz. Dobra, jestem.
Mnie i tak nikt nie pyta.
O, a co z tą tarczą? Niby mogę ją założyć.
Nie mów, że w to nie wierzysz.
Co jest? Mm. No pewnie jak y, broń jednoręczną, a czekaj, to założę.
Trudno być tego pewnym. Nie chcę już o tym słuchać.
I to, i co wtedy? O! Co jest, kurwa? Niewidzialną tarczę mam. Hm.
Nic się nie zmieni.
No spoko.
Nie zasłużył sobie na to.
Ciekawie, ciekawie.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Chyba że nie umiem, nie umie się nią posługiwać, czy coś.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Dobra, nie wiem, czy z tego damy radę mu. Pewnie nie. Dobra, później może pójdziemy. Nie będziemy tracić czasu.
Może być tak.
Czy coś jeszcze tu ciekawego? A, tutaj możemy iść.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Hm.
Kto opowiada takie rzeczy?
Spoko. Wygląda.
Przyszło mi to do głowy.
Hmm. A gdzie byśmy mogli się tych... tego mięsa wyciągać, nauczyć? O. Ej, gdzie ten frajer? Śpi jeszcze pewnie. Mogę tu wejść?
Nie masz tu nic do roboty.
O, wkurwiony jest.
Mądra decyzja.
Ale możemy im podjebać tak na przypale. O, ty. Sobie stanę tu. Ej, ona... Kurde. Co ona robi? A ten gościu... Hmm. Coś tu jest?
Doprawdy?
Nie ma. Ale tu jest chyba ta arena, mi się wydaje. Chyba że tam dalej jeszcze. Schowana gdzieś. Nie no, chyba tu. Tu co jest? Aha, to są te schody. O! Spoko przejście w sumie. Dobra, tu ich jeszcze nie ma, bo jest która tam czwarta siedemnaście. Rano. <clears throat> O, możemy sobie po dachach. O, rzepę możemy zebrać, czemu nie? Może sprzedamy albo coś. Sobie miód weźmiemy i tak dalej.
O kurwa. Leź tu. Dobra, o, skórzany mieszek. Ciekawe, czy coś dali tu nowego. O kurde, fajna animacja. O, tam pewnie się nie da przeskoczyć. A gdzieś miód tu był jeszcze. Potrzebny do zadania. Że tam dalej. Chyba gdzieś tu nie. Można poskakać po dach. Kurde, coś ścina troszkę. Nie wiem czemu. O, ale movement jednak nieudany. O, ten już napierdala tym młotem. Ty, ten już głodny fest. O, zjedz coś se, jabłko zjedz. O. Jabłka se napierdalaj, bo będziesz miał siły więcej. O, tylko nie wiem, czy chcę użyć to w całości. O, dobra. Ty, to żreć mu się chce częściej niż yy, pić.
Ja bym tego nie zrobił.
To jest dziwne.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Coś tu jeszcze jest.
Nic się nie zmieni.
Naprawdę nie wskoczył.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Tak chyba wskoczysz, nie?
To wszystko tylko pogłoski.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Nie trzeba mi więcej.
Coś usunęli, kurczę. O, jeszcze mogę iść tu w sumie. O, tutaj to zajebiście wygląda. Zupełnie inaczej. Hmm. Ten też pewnie nie będzie chciał, żebym tu był. Chociaż u tego chyba można. Piszmy sobie. E, gdzie on jest? What the fuck? Już był. O, ty śpi. Moglibyśmy zaje... O, wstaje już.
A, przychodzisz w samą porę. Właśnie poszukuję asystenta do mojego magicznego eksperymentu. Jestem pewien, że zgodzisz się pomóc w imię nauki.
Powoli, przyjacielu. Najpierw powiedz mi dokładnie, o co chodzi.
Stworzyłem nowe zaklęcie.
Mhm.
Przeprowadziłem już parę udanych testów, ale wciąż brakuje mi czasu na jedną ostateczną próbę.
Dobra.
Co będę z tego miał?
Mógłbym cię nauczyć przygotowywać różne mikstury. Znam przepisy na esencje lecznicze, regenerujące manę i zwiększające szybkość.
Powiedz mi więcej o tym eksperymencie i o samym zaklęciu.
Zaklęcie służy do wymazywania z pamięci różnych wspomnień. Jak na razie udało mi się ustalić, że działa ono tylko i wyłącznie wtedy, gdy ofiara jest wściekła. Na przykład została ostatnio pobita lub okradziona. Nawet jeśli ktoś był jedynie świadkiem takiego wydarzenia, zostanie ono usunięte z jego pamięci.
Ale on dziwnie kurde mówi.
Więc mam kogoś pobić, a potem wypróbować na nim zaklęcie?
Jakiś świr.
Ma to sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ofiara jest naprawdę wściekła. Tutaj, w dzielnicy portowej, ludzie są przyzwyczajeni do bujek. Lepiej spróbuję gdzie indziej.
Słuszna uwaga.
Tak, masz słuszność, ale żeby kogoś rozwścieczyć, wystarczy go zaatakować. Nie musisz od razu łamać mu wszystkich kości. Lepiej wybierz sobie jakąś samotną ofiarę. Jeśli ktoś zobaczy bójkę, możesz mieć problemy z lordem André. Nie ma również sensu rzucać zaklęcia na osobę, która właśnie cię atakuje. Musisz poczekać na właściwy moment.
Dobra.
Dobrze, wypróbuję to zaklęcie.
A zatem weź ten zwój i poszukaj sobie dobrej świnki doświadczalnej. Kiedy już skończysz, wróć do mnie i powiedz, jak ci poszło.
To dojebał. Hmm. On bym chciał zaklęcie od niego. Tylko nie wiadomo, czy ma. O, tędy możemy jeszcze wbić na dach.
Nie wierzę.
Coś tu znajdę? Hmm. Co oni tam siedzą?
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Hmm. Chyba nie ma tu więcej nic.
Interesujące.
A ten to kto?
A będzie jeszcze gorzej.
Co cię sprowadza do tej biednej dzielnicy?
To ten! Kowal. On zawsze napierdzielał te.
Czego tu szukasz?
Nie wierzę w to.
Tylko się rozglądam.
Ha, więc lepiej, żeby nikt cię nie złapał na tym całym rozglądaniu. Wygląda na to, że mamy w mieście kilku złodziei, którzy okradają bogaczy. Straż miejska przetrząsnęła ostatnio dzielnicę portową, ale nie udało im się niczego znaleźć.
Ktoś musi pracować.
Co chcesz wiedzieć o tych złodziejach?
Nic, ale wszyscy obywatele są wystraszeni i stali się nieufni, szczególnie względem obcych.
Teraz każdy już o tym wie. Niczego jej już nie
Nie daj się złapać w cudzym domu.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Nikt nie zareaguje na to.
Dobra, dobra.
Tak, trzeba się bronić przed złodziejami.
Niczego jej już nie
Najlepiej nadaje się do tego solidna pałka.
Doprawdy to interesujące.
Możesz mnie czego...
No, się zjebał dialog.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Ten też. Ten też.
Jeżeli chcesz się tego
O.
Słyszałam co innego.
nauczyć, to idź do Harada. On na pewno wie, jak się wykuwa broń.
Chyba i tak nie miałem nic ciekawego do powiedzenia.
Muszę się zastanowić.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla
O!
Chcę
Chciałbym z tobą trening.
siebie.
z tobą ćwiczyć.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
A, dobra, mam. Może myślałem, że siłę chce mnie
Pokaż mi swoje...
Mój mąż uważa inaczej.
uczyć też. Bo co to jest? Szkic? Chcę, że najemniku z Myrtany, o kurde.
Słyszałam co innego.
Ale drogi.
Gdybym sama tego nie widziała.
Jakieś zbroje fajne nowe.
On po prostu za dużo gada.
No dobra.
A będzie jeszcze gorzej.
Mm. Później pobijemy tych wszystkich obywateli. Mm, bo ten się powinien obudzić. No, moglibyśmy hajs od niego pożyczyć w sumie. A później my nie oddamy frajerowi. No jeszcze śpi. Kurwa. Żona wstała i robi mo- ten, śniadanie.
Co słychać?
Ile chcesz?
Co masz na myśli?
Zajmuję się pożyczkami. Skoro do mnie przychodzisz, to czego mógłbyś chcieć? Oczywiście pieniędzy.
A będzie jeszcze gorzej.
Pożycz mi trochę pieniędzy.
Jasne, ile chcesz? Pobieram dwadzieścia...
Dobra, dobra. dwieście.
Dwieście sztuk złota.
To sporo pieniędzy. Jutro masz...
Pyk. I mu nie oddamy później. Pójdziemy jeszcze do tego świnio... Nie wiem. Tego, co zabija owce. Nie świnie. Gdzie on kurde jest? Śpi jeszcze? Chyba śpi jeszcze. Też możemy sobie zapisać.
Nie masz tu nic do roboty.
No co za chłop, kurwa.
Nie masz tu nic do... Hej, nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
No wszyscy już wstali, ten jeszcze nie wstał. No dobra. Hmm. Też spoko skrót.
Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Hmm. Ten? Byłem już tu? Chyba byłem. Ty, nic tu nie ma. A nie, jest tu ten chłop. On chyba nic nie miał. Można by było podjebać coś, ale pewnie się wnerwi. Hmm. To też spoko przejście.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Tu też pewnie i tam też.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
A, to tu. Kurde, fajne pomysłowe te przejścia zrobili w sumie, nie? Mm, dobra, o. Ile mam? dziesięć punktów nauki.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Mm. No to się... Teoretycznie nie... Nie trzeba się uczyć tego, ale... Dobra, nauczmy się.
Naucz mnie, jak obdzierać zwierzynę ze skóry.
Dobrze. Słuchaj, to dość proste. Ostrym nożem rozcinasz brzuch zwierzęcia. Potem robisz małe nacięcia po wewnętrznej stronie łap i ściągasz skórę. Przynieś mi te wilcze skóry, to zobaczymy.
Telefon muszę podładować, bo mi się zaraz wyładuje. W sensie rozładuje.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Dobra.
Nie może.
<clears throat> O! Próbki skór? Hmm. Ciekawe.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Próbki skór. Dobra, nauczymy się.
Przynieś mi te wilcze...
Aha, dobra. Z tym jeszcze nie gadaliśmy.
Hej, nowy w mieście.
Tak, ale co ci do tego?
Niedawno przybyłem z kontynentu. Teraz włóczę się bez celu. Złoto niemal mi się skończyło. Nie pozostanie mi więc chyba nic innego, jak tylko przyłączyć się do straży. Nie chcę tego jednak. To żadna przyjemność zostać rozszarpanym przez...
Dobra.
Czy ostatnio wydarzyło?
Można by tak powiedzieć. Okradziono Bospera, miejscowego łuczarza. Koleś po prostu wszedł do sklepu w środku dnia i zabrał stamtąd łuk. Bosper wyskoczył za nim jak poparzony, krzycząc: "Stój, zatrzymaj się, draniu!" Złodziej jednak był szybszy.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Dobra. Możemy w sumie spróbować wleźć tam.
Będzie jeszcze gorzej.
Do tych skrzynek, tylko nie wiem, czy będę mógł je... O, dobra, udało się za pierwszym razem, zajebiście. Tylko nie wiem, czy będę mógł otworzyć te skrzynie, ale chyba tak. O, elegancko. No, posprzedajemy. A nie słyszy nas gamoń. Coś tu jeszcze jest? Chyba nie. Możemy wyciągnąć broń. O. Oj, zajebiście.
Przecież wiadomo od dawna.
Kurwa się przypieprzył Lotar.
Stój, nieznajomy!
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Nie widziałem, żebyś przechodził przez tę bramę.
I co w związku z tym?
A strażnicy strzegący drugiej bramy
Ale mam movement. Za pierwszym razem tam skoczyłem, co?
Nie może tak dalej być.
mają zakaz wpuszczania kogokolwiek do miasta.
Ehm...
Będę musiał się rozmówić z tymi.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Pozwól, że się przed... Jestem Lotar,
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Tak, tak.
królewski paladyn i skromny sługa naszego.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Nasz dowódca, Lord Hagen, powierzył mi zadanie informowania wszystkich przybyszy o nowych prawach.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Mieszkańcy miasta znikają bez śladu, więc wszyscy muszą przestrzegać ustalonych zasad, o ile nie chcą, aby to samo
Ode mnie tego nie dostał.
W zupełności się z tobą zgadzam.
spotkało także ich.
Dobra, z tym to nie warto
Musiały pojawić się
Muszę iść.
gadać.
problemy.
Zaczekaj. Nie znasz nowych przepisów.
Na razie.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
O, elo.
Trudno mi w to uwierzyć.
No, moglibyśmy się cofnąć, ale na razie chyba nie.
To naprawdę nie mój problem.
Mm, może jeszcze pięć siły bym się nauczył, coś by mi to dało.
Może tak dalej być.
Albo tu możemy iść w sumie.
Ale gniew Beliara był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię.
Do tamtego drugiego wyjścia. Może. Mm, mm, mm. O, do tego możemy iść na razie.
A gdy do niej przemówił, stała się ona jego sługą.
Czeladnika.
Beliar
Mm.
Co z twoją zgodą, mistrzu?
Czy Vatras dał ci swoje błogosławieństwo?
Oczywiście, oczywiście.
Tak.
A czy otrzymałeś również błogosławieństwo od kapłana Innosa?
Tak.
Więc otrzymasz także moje błogosławieństwo. Niezależnie od wybranej ścieżki, bądź dumny z dobrze wykonywanej pracy.
Dobra.
Miałeś kiedyś czeladnika?
Owszem, i to całkiem niedawno.
Ale bo się zmienił głos, kurde.
Co się stało?
Nazywa się Elvrich i jest moim siostrzeńcem. Dobrze pracował, ale nagle przestał się pojawiać.
Jakiś murzyn idzie na środku. Po prawej stronie. Kurde, nie powinienem tak mówić, bo YouTube
Jak dawno już go nie widziałeś?
Pewnie ze dwa tygodnie.
uznał mnie za rasistę jakiegoś. Murzyn to muszę mówić Afroamerykanin.
Straż została o tym powiadomiona?
Jasne, mieli go złapać i zadbać, żeby ruszył tyłek i zaczął znowu pojawiać się w pracy. Już tego żałuję. A zresztą niech robi co chce.
Nazwał mi permanenta, bo powiedziałem, że murzyn jest murzynem.
Wcześniej czy później zorientuje się, że w Khorinis bez uczciwego zajęcia trudno o cokolwiek.
A czarny jest czarny.
Czyżby? Gdzie on jest teraz?
Nie, żebym był jakimś rasistą, ale...
A skąd ja mam wiedzieć? Cały czas kręcił się przy tym plugawym burdelu w porcie. Nie zdziwiłbym się, gdyby w tej chwili zabawiał się tam z jedną z panienek.
Dobra. Mm, to mogę jeszcze się spytać.
A więc
Czymże byłaby piękna skrzynia, bo sam wyrabiam zamki. Dzięki temu mogę mieć pewność, że nie na darmo zrobiłem mocne skrzynie. Źle wykonany zamek można z łatwością zniszczyć, a w Khorinis jest mnóstwo złodziei, szczególnie os-
Mm, Okej, to jest spoko.
możesz mi sprzedać...
No dobrze, ale nie na wiele ci się przydadzą, jeśli nie wiesz, jak...
Dobra, dobra. E, możemy mu sprzedać. W sumie to, to. Też, to też. Pochodnie, po co mi w sumie? Chociaż może jakieś by się przydały. Strój obywatela. Też możemy posprzedawać. O, jakieś grabie, piły, młotki, szczypce. <laughs> Ale zajebiście wygląda. Dobra, coś jeszcze możemy sprzedać.
Nie wiem, może to zostawię na razie. Dobra, daj jakieś te... Z dziesięć? A dawaj wszystkie. Dobra. No, to jeszcze się zapytamy.
Możesz mnie nauczyć, jak otwierać zamki?
Spłaciłeś dług Grity u Matea. Wygląda na to, że porządny z ci... Jednak nie mogę zrobić tego za darmo. Jestem zadłużony po uszy i potrzebne mi są pieniądze.
Zrobisz jeszcze za darmo, dziadu.
Ile sobie liczysz?
Dwieście.
No chyba cię po, po, po...
Może później.
waliło. Dobra, na razie tyle. Hmm. Mógłbym w sumie zapisać odcinek, bo nie wiem, ile mi się nagrywa i później będzie mi się ładował nie wiadomo ile. Sobie tu zapiszmy koło kuźni. Pyk. Zakończ nagrywanie.